Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Vlog dzień następny. Pierwszy marzec dzisiaj. E, jakoś tak od razu człowiek myśli o zbliżającej się wiośnie, przynajmniej ja. O, tu, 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 tu. E, makijaż twarzy dzisiaj <laughs> nie będzie również e, występował, ponieważ idę na, idę na włosy i dla mnie bez sensu jest się malować, wiedząc, że tutaj gdzieś może mi to e, spłynąć. Więc jedyne co robię teraz, to daję sobie kredkę. To jest to moja ulubiona z Anastazji Base zero jeden pod łuk brwiowy. Rozciągam to pędzelkiem w dół i dzięki temu mam taką fajną podstawę właśnie do tego, gdzie potrzebuję przyłożyć produkt, gdzie potrzebuję mi się ta moja brew zacząć. Dobrze mówię? Czy to mówię poprawnie? I przetestujemy sobie, także to będzie pierwsze wrażenie, test na żywo, tego pisaka z, z Benefit, który Wam pokazałam. Taki, jak mówię, trójząb do ala microbladingu. I ja mam do tego moim zdaniem idealne brwi. Było widać, po prostu gdzie mam te dziury, gdzie mam te gapy. Tutaj mam taką część na brwi, ja to, na to mówię tutaj o wicherek, to mi się nigdy po prostu nawet zlaminować za bardzo nie chcę dłuższą metę. Pewnie dlatego, że od jakiegoś czasu śpię na prawej stronie, po prostu to jest bardziej odgniecione. Więc przystąpmy do testu. Ten test musi być szybki, bo za pięć minut muszę wyjść na e, autobus. Jadę dzisiaj na włosy, po prostu uczesałam, mówię, nie daję swojego szamponu, bo bez sensu. E, I nałożyłam też e, tylko na buzię po umyciu ten krem nowy, który dostałam od Karoliny, e, bo chciałam zobaczyć, jaka będzie buzia właśnie po nim w ciągu dnia, czy tutaj nic mi się, wiecie, nie, e, nie wysypie, nic mi się e, nie stanie. E, a później też sobie e, będę chciała przetestować go e, z całą swoją pielęgnacją. No i wczoraj miałam ten lifting rzęs i tutaj właśnie sprawdzam, jak wygląda ta jedna strona, bo miałam tutaj taki też już odgnieciony na końcu wicherek. Widzę, że on jeszcze trochę mi został taki odgnieciony. Chyba po prostu ta rzęsa już jest taka na, na czym? Na, na wylocie. Pewnie za niedługo wypadnie, ale dobra. Skupmy się na tych brwiach, więc dwadzieścia trzy pięćdziesiąt chyba to kosztuje strasznie dużo, a jestem jeszcze mega ciekawa tutaj tej pojemności, jaka ona jest. Uwaga, pojemność zero przecinek siedemdziesiąt sześć grama. zero przecinek siedemdziesiąt sześć grama za dwadzieścia trzy pięćdziesiąt w cenie regularnej. <clears throat> Bardzo dużo. Jeśli to nie będzie dobre, to po prostu pójdę, to oddam i będę żąda-, żądała zwrotu pieniędzy, bo pisak z Glossier... Ile ma pisak z Glossier? Pisak z Glossier Hmm, jest zero przecinek czterdzieści osiem mililitra. Czyli tutaj podejrzewam, że jest go więcej, bo mililitry a gramy objętościowo, nie wiem w sumie teraz, ale on kosztuje piętnaście funtów i mi się mega fajnie sprawdza, no ale chciałam właśnie coś innego. Ja go całą noc trzymałam do góry nogami, żebym miała pewność, że tutaj właśnie na końcówce jest ten cały produkt, bo jeśli macie tego typu produkty właśnie, czy to do brwi, czy do rzęs, to ważne, żeby do góry nogami trzymać, żeby właśnie ten produkt jakby nie, nie zastygał. Więc jeśli chodzi o kolor, ja mam ten najciemniejszy, Deep Brown. Są chyba tylko cztery kolory. Oj, przepraszam, tak to wygląda, czyli jak dla mnie bardzo delikatnie. Ma być to wodoodporne, no mówiłam wam wczoraj pod koniec vloga, co tu oni obiecują. E, wodoodporny, że się też nie, nie przeciera, jeśli tak się gdzieś dotkniemy. E, dwadzieścia cztery godziny ma się trzymać. E, także zobaczymy. Naturalny efekt, łatwy w aplikacji. E, przydałoby mi się jakieś lusterko. A dobra, niech będzie już to, to tutaj. Więc, no, ja muszę sobie też wygodnie siąść, żeby to jakoś w miarę zrobić. Więc mam nadzieję, że, tu, że mnie widzicie. Więc to, co teraz robię, to są pierwsze wrażenia. I tutaj u mnie na samym przodzie jest taki właśnie punkt, gdzie, jak to mówię, na to łysy placek. E, I na ten łysy placek sobie zaczniemy aplikować. Więc pierw sobie zawsze brew przeczesuję do kształtu, w jakim chcę te brwi zostawić. E, ale później sobie jeszcze chyba tak użyję, na pewno użyję tego żelu e, z Benefit, który bardzo lubię. To jest ten miniaturka e, twenty-four Hour Brown Setter. Ja go kupiłam na Look Fantastic na jakiejś promocji za chyba dziewięć funtów. I on naprawdę zajebiście trzyma moje włosy. One są raczej takie cienkie i niepodatne na układanie, no ale dobra. Ania, leć z tym koksem, bo jeszcze się musisz przebrać, <laughs> spakować torebkę i wyjść. Dobra. Bardzo lekki, wolałam, żeby to było cięższe i też dłuższe, bo mam wrażenie, że mi to ginie w ręce, no ale... O! Przyburczało mi w brzuchu. Bardzo łatwo się aplikuje. Pisak z Glossier ma do siebie to, że on jest jednak taki bardziej elastyczny, to jest sztywniejsze. Więc wystarczy, czy wy widzicie, co ja robię? Wystarczy przyłożyć do tej granicy, od której chcecie zacząć i wystarczy sobie prze... <coughs> przesmyrać. Na pewno, jakby co mi się podoba, to to, że on wypada trochę ciemniej na skórze między włosami niż, e, niż, niż, niż na ręce, tak na swatchu. I też widziałam właśnie na YouTubie do śniadania parę filmików obejrzałam, że dziewczyny tak używają by bokiem tylko tej końcówki i chcą mieć efekt pojedynczego włosa. I powiem wam, że Że zrobione. Na pewno jest tak, na pewno jest szybsze, e, łatwiejsze, delikatniejsze i podoba mi się. A już myślałam, że będę się wściekać, że będę, e, e, że będę chciała oddawać, czy się okaże, że straciłam, straciłam kasę. Eee, o, muszę to chyba od razu też Adze wysłać, bo ona też sobie... Eee, nie no, chyba na ulubieniec. Gdybym nie gadała, to trwałoby to pewnie ułamek sekundy. Wygląda o wiele naturalniej. Można faktycznie per, e, takiego perfekcyjnego tego włosa wyrysować. Nie no, myślę, że się produkt broni. Zależy jak światło pada, coś tu się wydaje, że mam jakiegoś placka, ale nie mam. Hit! Hit! I teraz zrobię to bez gadania na drugiej stronie i zobaczę, ile mi to zajmie. Tutaj tylko widzę, że muszę coś podczyścić. Także pierwsze wrażenia bardzo na plus. Myślę, że dalej będę tego pisaka z Glossier używała, bo <laughs> mam jeszcze ich kilka na zapasie. Ale tak na szybko, to to też będzie fajna rzecz. Jeśli yy, potrzebujecie, bo tutaj widzę teraz wzmocnić ten efekt, to właśnie można tak bardziej bokiem pojedynczego włosa też gdzieś tutaj wyrysować. I na pewno to jest tak mówię, naturalniejszy efekt, bo przy Glossier można jednak takie mocniejsze, bardziej wyrysowane te brwi yy, uzyskać. Czasem miałam wrażenie, że nawet trochę za mocno sobie te brwi gdzieś tam robiłam, yy, ale jest, jest fajnie, jest ładnie, jest spoko, podoba mi się. Tak mówię, tutaj jeszcze tylko jest kwestia yy, znalezienia tej idealnej właśnie techniki, tego idealnego ułożenia ręki, jak to będzie mi właśnie najwygodniej, ale tak jak mówię, byłam tak nastawiona sceptycznie, tutaj widzę, że muszę jeszcze trochę to popoprawiać, ale kolor na pewno jest jaśniejszy, no mówię, dużo plusów, dużo plusów, jeśli ogólnie e, lubicie ten efekt, czy potrzebujecie sobie gdzieś tutaj wypełnić jakieś takie gapy, to jest fajna rzecz, e, więc zostawiam pierwsze wrażenie jak najbardziej. Też Wam może pod koniec dnia pokażę, jak to się e, mi sprawdzi. E, więc tutaj już nic nie doczyszczam, no mogłam trochę jeszcze gdzieś tam dopracować, ale już tak za bardzo nie mam czasu, więc ja sobie teraz biorę cienką warstwę żelu, nakładam jeszcze na te brwi, że ten kształt mi został tutaj, o, tak jakbym chciała. Ehm, też ten Gimme Brown jest całkiem fajny, jeśli potrzebujecie po prostu trochę e, koloru gdzieś tylko w te włoski e, wprowadzić. Nie macie aż tyle do uzupełniania co ja. To jakiś taki długi ten włos na końcu. Ehm, dobra, także e, tyle. <laughs> jedenaście minut gadania o produkcie do brwi. No ale taki test we vlogu, dlaczego nie? Więc bo ja się w ogóle nie maluję, kolczyków też nie zakładam, bo wiem, że e, i tak bym zaraz e, ściągała, łańcuszka też nie zakładam, bo idę w tym golfie. E, zakładam sobie tylko swoją Biżuterię, bo jednak lubię coś mieć na sobie. E, czas mam dobry, zdążę na pewno, e, ale chętnie bym jeszcze skoczyła po jakąś e, kawę. Telefon akurat mi się tutaj doładuje. E, wrzuca mi się też filmik, który oglądaliście pewnie dwa, dwa filmy do tyłu, czyli e, ulubieńcy. Krótki filmik wyszedł, no ale ważne, żeby coś było moim zdaniem. Także oddech i, i lecimy z tym dniem. Ja już wróciłam e, po odświeżonym kolorze. Po prostu e, pytałam się Magda, jaka to jest metoda i powiedziała, że to są refleksy, e, albo inaczej e, highlight metodą konturowania. E, no i my robimy half head, czyli to po prostu był, e, no z tego co rozumiem, rozjaśniacz, no i później toner. Jaki odcień tonera, to nie wiem, nawet nigdy nie pytam, bo to i tak nigdy nie jest miarodajna odpowiedź do tego, że ktoś by powiedział, że chce taki sam odcień, więc po prostu mam tutaj to odświeżone, odrost tutaj gdzieś prześwituje mój, także ładny, taki naturalny odcień e, blondu. E, I też nie chciałam takiego bardzo jakiegoś icy, bardzo chłodnego, to takie bardziej mam niebieskie oczy, mam wrażenie. E, no ale tak jest, jak się odrost odświeża. Może jeszcze trochę, o, bliżej do światła. No fajnie to wygląda, fajnie, fajnie. I też widzę, że w międzyczasie był kurier z moją e, przesyłką, także pokażę Wam, co sobie tutaj zamówiłam. Jestem w ogóle w kadrze od Charlotty. Widzę też w międzyczasie, rozwaliło się opakowanie, e, że w międzyczasie też e, filmik się wgrał, także zaraz Wam też wrzucę e, ulubieńców. Także zamówiłam sobie mój e, absolutnie ulubiony produkt do utrwalania makijażu. No tutaj już taka była końcówka, że e, zamówiłam po prostu nowy. I moim absolutnie ulubionym produktem takim do konturowania na mokro jest ten Beauty Wand od Charlotty w odcieniu właśnie Fair to Medium, czyli ten jaśniejszy. I ten jaśniejszy nie był jakby już do kupienia w, w tym jasnym odcieniu właśnie tak pojedynczo, był tylko ten ciemniejszy. Nie wiem, czy oni tego przypadkiem nie wycofują, ale zobaczyłam, że właśnie jest w tym zestawie w trzypaku jedynie dostępnym, więc mówię, dobra, kupię, bo mamy tutaj jeszcze odcień Spotlight. Spotlight to jest rozświetlacz właśnie taki jakby w kremy, który już kiedyś używałam. W sumie go jeszcze mam, a końcówkę, więc ja wiem, że ja to zużyję. I tu jeszcze mam odcień Pinkgasm, czyli taki właśnie Bardziej różowy e, powinien on być, także sobie już tutaj zrobię swatch, wam pokażę. I na przykład ja ten bronzer bardzo lubię, to już jest chyba moje trzecie lub czwarte opakowanie, tak mówię, widzę, że oni chyba się z tego powoli wycofują, bo przynajmniej od dłuższego czasu jest to niedostępne, też na jakichś innych stronach internetowych, gdzie jest Charlotta, też tego nie widziałam. E, także mówię, dobra, łapię, bo ja bardzo lubię produkty e, w kremie, e, ale to nie jest, myślę, łatwy produkt do pracy dla osób, które są początkujące, które jakby em, zaczynają dopiero swoją przygodę z makijażem. Dlaczego? Bo można sobie tu łatwo narobić plamy, bo to jest dosyć rzadkie, wodniste, e, tak napigmentowane średnio w kierunku e, trochę, trochę bardziej, więc no nie, nie dla każdego to jest produkt. Pamiętam swego czasu nawet na e, warsztatach właśnie jak wyciągałam ten, e, ten produkt, to e, zawsze musiałam tłumaczyć, że trzeba z nim w miarę, w miarę, wiecie, tam szybko pracować, nie można dać za dużo, w odpowiedni sposób trzeba aplikować. Nie na każdym podkładzie też to dobrze wygląda. O wiele jakby bezpieczniejsze w pracy dla mnie są te produkty od e, e, Fenty Beauty, e, te właśnie kremowe. Także tego jeszcze nie otwieram, bo mówię Wam, tutaj dosłownie mam końcówkę, mam w domu obydwa, e, obydwa odcienie. Czekajcie, tutaj mam ten e, właśnie Spotlight, tutaj mam e, ten Pillow Talk, także ja mam trochę tych właśnie e, tych w kremie. Gdzieś na pewno też mam jeszcze ten ciemniejszy e, i Spotlight tak samo. Jestem tylko ciekawa tego odcienia e, Pinkgasm. No, mam nadzieję, że będzie właśnie taki bardziej różowy. E, te w kremie już są łatwiejsze w pracy, bo tutaj jednak trochę inna jakby jest baza kolorystyczna, nie jest aż tak właśnie trudna w pracy. I tutaj, uuu, to taki, hmm, czy to będzie dobre do mojej karnacji? Czekajcie, odrobinę dosłownie sobie tutaj wycisnęłam. Też nie, myślę, że będzie całkiem spoko. E, no ale to jakby taki swatch na ręce nie do końca dla mnie miarodajny, żeby Wam tutaj pokazywać. Myślę, że on jest dosyć e, słabo w kierunku lekko napigmentowany, co też jest plusem, bo taki efekt delikatny też nieraz chcemy uzyskać. Podbicie ma takie dosyć, myślę, neutralne, bo nie jest to ani za różowe, ani też gdzieś tam za, za złotawe. Także przetestujemy sobie może też jutro raczej przed pracą się nie pomaluję. No, mam nadzieję, że będzie jakieś wejście na vlogu, że mi się też uda to przetestować, tak na szybko Wam, Wam pokazać. Ale kolor wygląda naprawdę bardzo fajnie, bardzo przyjemnie i to może być taka hybryda, coś pomiędzy różem a rozświetlaczem, więc tak naprawdę te dwa mam na, na zapas, ten sobie chętnie przetestuję. I też może ten swatch teraz nie jest taki miarodajny, bo tak naprawdę ten produkt nakładam na jaką skórę, już mamy przynajmniej podkład, tak? E, więc trochę inaczej też ten produkt powinien nam wtedy się pokazywać. No i tutaj sobie jeszcze e, wzięłam próbkę, bo widziałam, e, że mają jakieś właśnie kolagenowe serum, kolagenowy olejek, coś takiego do twarzy, chętnie sobie sprawdzę. I tu właśnie dwie maski chyba, e, też sobie wzięłam te, te próbki. No ciekawe jestem. U mnie ta, ta pielęgnacja...
U mnie ta pielęgnacja od Charlotte się tak bardzo e, słabo raczej sprawdza. E, miałam <laughs> cały czas gdzieś tutaj mam nad z boku e, jakieś próbki właśnie tam tych kremów od niej i tak dalej i dla mnie takie mm, spoko. Jedyne połączenie, czy na tyle e, okej, spoko, przeciętne, e, że <laughs> raczej nie kupiłabym, e, nawet po, po zniżce uważam, że to są naprawdę drogie produkty. E, I też ym, ja ogólnie, moje, moja idealna pielęgnacja byłaby zawsze w opakowaniu, gdzie z boku widać, ile jest produktu, byłaby to pompka typu e, airless e, i byłoby to na pewno opakowanie, które jest z grubego, porządnego plastiku, też niekoniecznie szklane, bo szklane jak spadnie, no to się może rozbić i tak dalej, czy uszkodzić płytki, czy jakąś e, armaturę łazienkową, więc e, tam też jest zwykłe takie opakowanie, nawet w kremach e, fajna była troszkę pompka, że faktycznie Wam jakby wypluwa, dawkuje odpowiednią e, porcję produktu. I tutaj jeszcze e, tu jest rachunek chyba w tym. Tak, tu jest rachunek jeszcze na końcu, czy się rachunek. Bardziej karta, karta zwrotu. E, dobra, no i tyle. Tak naprawdę to myślałam, że uda mi się dorwać e, próbkę tego nowego podkładu, ale nie udało się. Ale teraz w sumie może jak do Londynu pojadę, to gdzieś się uda wejść, żeby była Charlotta i poprosić o próbkę, także przetestować, tak wiecie, z ciekawości. No i cały czas jeszcze nad mną wisi ponowna próba nagrania tego filmiku z recenzją podkładu od Lisy Eldridge, bo w końcu ten film się nie pojawił, bo była strasznie słaba jakość e, wideo. Także tyle. Tyle na teraz. Idę wrzucić właśnie ten film, zrobić sobie kawę, siadam wieczorem do komputera, e, będę ogarniała właśnie e, analizę kolorystyczną online e, i będę dzisiaj e, robiła na kolację też zapiekanki, bo to mam mega fazę na zapiekanki, mogę jeść teraz na okrągło. E, także namiary do e, Magdy Wam zostawię na dole w opisie, jeśli macie ochotę. E, I też jedna rzecz, o czym już Wam kiedyś mówiłam, że jeśli nigdy nie byliście właśnie w salonach Toni and Guy, e, to nawet jeśli zapiszecie na wizytę, e, gdzie jest właśnie koloryzacja robiona, czy ogólnie jakiś kolor na włosach, to musicie iść wcześniej na patch test. Jeśli nie macie możliwości iść na patch test na te chyba przynajmniej dwa dni przed spotkaniem, to można sobie tam na stronie u nich zamówić właśnie taki patch test jakby do domu i później aby ten wynik, chyba nie wiem, czy tam można na stronie na profilu to zarejestrować, czy zeskanować, czy pokazać, żeby po prostu nie było, że ktoś pójdzie, e, siądzie na fotel i e, okaże się, że no cięcie może być, tam modelowanie, ale nie, nie kolor, więc tylko tak wam jeszcze o tym wspomnę, już kiedyś mówiłam, no ale, ale powtórzę. Także idę ogarniać dzień dalej. Dzień dobry kochani, dzień następny. Ja właśnie się zbieram, wychodzę do pracy.
No i włosy sobie rano jeszcze przeprostowałam na świeżo. Dałam trochę o tego produktu, który był w ulubieńcach stycznia. Bardzo fajny właśnie produkt na objętość, na odbicie tych włosów od nasady. Skończył mi się właśnie, więc pójdzie do denka. <laughs> Oddech, a zapach na dzisiaj to jest Dolce Gabbana trójka. Bardzo taki właśnie lekki, świeży, też myślę, że fajny zapach nawet dla nastolatki, bo naprawdę jest taki delikatny i on jest taki mocno rabarbarowy właśnie. I pomyślałam, że pójdę dzisiaj w czymś innym ubrana. W sensie w czymś jaśniejszym miałam ochotę. I mam płaszcz, który <laughs> kupiłam w zeszłym roku i ani raz w nim nie byłam. Ja bardzo lubię połączenie właśnie szarego z różem, właśnie takie dwa jasne, blade kolory, ale też ciemniejszy szary też by po to fajnie wyglądał. Ogólnie ta kombinacja szary z różem. I pomyślałam, że przymierzę. Nie jest jakoś bardzo... Czy ja w to wejdę w ogóle? Bo ja to kupowałam w zeszłym roku. <laughs> Czy to nie będzie za grube pod to? Zaraz muszę, muszę zobaczyć. Eee, bo on jest taki dosyć... Hmm. Czy, czy to siądzie dzisiaj? Chyba, chyba nie. Eee, myślę, że ogólnie nie jest źle, ale czuję, że mnie trochę tak tutaj blo- blokuje. Kurde! A miałam taką wizję. A nie mam cienkiego szarego golfu. Ale ogólnie myślę, że połączenie szarego z różem naprawdę fajnie wygląda. I chciałam do tego właśnie jeszcze dać szary szalik i wybrać którąś z torebek, żeby tak iść właśnie na jasno. Myślę, że ten szary też by to fajnie wyglądał, chociaż ta torebka do przełamania też... Nie, to bardziej. Um, no ale nie, tak, tak nie pójdzie, <laughs> bo za... On jest dobry rozmiarowo, ale pod to są lepsze, bardzo cienkie rzeczy, także szkoda. To jest z Marks and Spencer ten płaszczyk. Ja wam go pokazywałam kiedyś właśnie na Instagramie, na story, że, e, że go tam zauważyłam w sklepie, a później go online zamówiłam, więc ogólnie jest jakoś zimno, więc chyba pójdę jednak inaczej jeszcze ubrana. Czyli w, w tym zestawie, bo też ja już to szary z niebieskim też bardzo lubię. I ten szalik teraz. No to spoko, w sumie tam bez, bez różnicy. E, I ten też jest z Marks and Spencer, tylko on jest e, trochę, on jest taki cieniutki. To jest taka pogoda dzisiaj, że pada, czyli automatycznie jest cieplej, jest dziesięć stopni. O. Dobra, to się już od razu ubiorę i wyszykuję razem z wami. Buty sobie założę też te takie moje ala zimówki. Ta pomadka, patrzcie jak mi się, ja, jak ja ją zużywam, ona śmiesznie wygląda. I pytałyście, czy to są te same pomadki, ta i ta. Tak, to one są te same, tylko mi się wydaje, że po prostu to jest jakaś letnia wersja. Kolekcja w sensie, bo piszą dole to samo. Eee, Róż Coco Balm, Róż Coco Balm, Dreamy White. No, po prostu inne Mm. Inne opakowanie. Jak już powiedziałam, szaro, buro i ponuro. Pada deszcz. Już tak, nie że siorfi, tak chciałoby padać, a nie może. To jest ta pogoda. E, no to torebki też sobie zmieniać nie będę, już się chciałam tutaj przepakować, więc dzisiaj też pójdę w tym moim e, woreczku. Także Was też zabieram do pracy, bo chcę Wam pokazać tą ścianę, jaką sobie tam prze... <coughs> przeorganizowałam. Wiem, nic, nic szczególnego, ale myślę, że fajnie to wygląda, więc Wam pokażę. Ja już jestem w studiu. E, dzisiaj mam klientkę, która chyba trzeci raz przychodzi do mnie na, na lifting rzęs, ale pogoda wstrętna. Tak siorpi, nie siorpi, ale tutaj właśnie sobie pozmieniałam. Są rozłożone właśnie też e, tablice. No i teraz tak mam tutaj ta, ta ścianka, dwadzieścia certyfikatów w sumie, także e, no na bogato, nie powiem. E, włączę chyba jeszcze lustro, żeby był taki fajny klimat. No ale teraz ogólnie mówiąc to tak to wygląda. Mega mi się podoba. Ja już kończę pracę, właśnie się e, ubieram. Naszykowałam też na, e, na jutro. Jutro mam dwie analizy kolorystyczne. E, nie razem dziewczyny przychodzą, mam na, no, na, na dwa sloty, że tak powiem. Także zrobiłam dzisiaj lifting rzęs e, i analizę kolorystyczną. E, także dziewczyny pozdrawiam. E, a od Marty, <laughs> która przyszła na lifting rzęs, dostałam Persiego. Ja, jak ja mam nie kochać swoich klientek? No zobaczcie to, <laughs> zobaczcie, co dostałam. Tutaj też od jednej klientki dostałam na święta, tylko już wyjęłam tam ten świąteczny e, <laughs> załącznik e, sukulenta. Żyje, żyje, kochana, zobacz, żyje. E, także dostałam Persiego. E, wszystkim się kojarzy ze świnką z Mark and Spencer, ale... A to wam jeszcze pokażę, też sobie dostałam od dziewczyn. Też dostałam sukulenta, e, królika. No cute. Od razu dzień zrobiony. Także Percy tutaj... Czekajcie, muszę go jakoś tutaj ustawić. O, to do góry, tu na dół. Będzie siedział. <laughs> Tak to, tak to wygląda. No zajebiście, także... No Marta, zrobiła, <laughs> zrobiłaś mi dzień. Mega. Ja teraz, właśnie tak patrzę na czas. Czas mam dobry, mega te certyfikaty fajnie to wyglądają. Patrzę, patrzę na czas i tak myślę, że przydałoby mi się iść do sklepu, bo w sumie wiem, co będę dzisiaj robiła na obiad, bo robiła zupę pieczarkową, zetrę pieczarki, marchewkę, pietruszkę, selera z tymi, z makaronem. Kupiłam takie fikuśne makarony ostatnio właśnie <laughs> w Mark and Spencer. I tylko przydałaby mi się może śmietana i koperek do tej zupy i coś jeszcze na obiad na jutro, bo tak nie mam w sumie zaplanowane. Eee, a czekajcie, jak to jest obiadowo? Przydałoby mi się najlepiej zrobić coś takiego, żebym miała na dwa dni, żeby był spokój, bo na weekend Na weekend nie potrzebuję gotować. Jeszcze patrzę na te moje rzęsy, wyglądają po liftingu. Też fajnie, ładnie, podoba się te włosy nowe, świeżo, tak, tak jaśniutko. Muszę po prostu do sklepu i zobaczyć. Wiem, co oni by zjedli. Chili con carne. To chili, które nie jest chili, ale jest chili. O, to pójdę po to, bo to się mega szybko zrobi. Dobra, to już mam pomysł obiad. Także kochani, ja tak ogólnie kończę. Bo dzisiaj wrócę do domu, no to ugotuję to, co wam powiedziałam, czyli pieczarkową i chili, żeby był spokój. E, bo też w piątek idę tak do pracy, że idę i rano, i wieczorem, więc nie będę miała w ogóle czasu, żeby gdzieś coś nagrywać, czy w ogóle już coś gotować. Jeszcze. Ładne te włosy. E, także e, ja uciekam. Mówię, mam jeszcze w miarę dobry czas. Akurat skoczę do, do Tesku, do, do Tesku i jadę do domu. Także tutaj już wszystko mam naszykowane. Podłoga ogarnięta, wszystko ogarnięte. Także Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się za niedługo w kolejnym e, vlogu. Trzymajcie się ciepło, dajcie jeszcze trochę tej pozytywnej energii, prześlijcie przez ekran e, i widzimy się za niedługo. Także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.